Krzysztof Pawłowski, w grupie Wsparcia TROP działam już od dwa tysiące trzynastego roku, od sierpnia zacząłem swoją działalność. Po mojej konferencji, wystąpieniu na P S ie, pan profesor Bronowski, pani Beata Wnęk zaprosili mnie do działania w grupie Wsparcia TROP. I tak się właśnie moja kariera zaczęła. I od tej pory już osiem lat siedzę na telefonie, już będzie prawie dziewięć. Parę konferencji, trochę prelekcji, trochę szkoleń samopomocowych, ale gdzieś w tej grupie działam i jestem szczęśliwy i chcę rozwijać nie tylko na, na poziomie tutaj tym lokalnym, ale myślę, że o krok pójdziemy dalej i, i dziwnie to zabrzmi, jak mówię dla was to, przyznajcie się szczerze, że osoba chora, która choruje na schizofrenię, e, może robić takie rzeczy, łamać bariery. To trochę dziwne dla osób, którzy tego nie doświadczyli, tej choroby, nie wiedzą, jak to jest. Że, że to takie proste, złamać i to wszystko, no nie do końca to takie jest. E, to jest dosyć ciężkie, ale, ale to jest ta motywacja. Chcę, chcę tworzyć świat dla siebie, dla rodziny, dla dzieci. E, chcę być przykładem ojca, tak? E, kiedy człowiek jest chory psychicznie, to praktycznie nie ma żadnych ograniczeń, bo jest choroba psychiczna go ograniczyła, więc co może ograniczyć jeszcze więcej, kochani nas? Już nic więcej nic nie może ograniczyć, więc idziemy tylko do przodu, nie do tyłu. Do tyłu się nie cofamy wtedy. No. I to wszystko.